No więc łapie policja <clears throat> jakiegoś draba typu Słonina albo Kaszana. Jest sprawa w sądzie, zanosi się na długi, ciągnący się latami proces za pieniądze obywateli. <clears throat> No bo jak sprawa jest prosta, no to tak jak już mówiłem, proszę pani, transmisja z egzekucji w telewizji, no i śluz, no. Ale jeżeli sprawa jest nieprosta, no to wtedy stosujemy wariant o kryptonimie Rududu.
O, Rududu. Słodki kryptonim, zupełnie jak ten francuski koziołek.
No, z aresztu eskortuje policja bandziora na salę rozpraw i dajmy na to na schodach jeden z nich Rududu. No i wyładowuje cały magazynek kałacha w danego przestępcę.
To jeśli dobrze zrozumiałam, zabija z zimną krwią, tak?
<laughs> Tak, od razu z zimną krwią. Wypadek przy pracy, proszę pani, no. Policjant mówi, bardzo przepraszam. Ojojoj, ale świeżo pastowane było i poślizłem się, czy coś takiego. No przecież nawet można upomnienie dać funkcjonariuszowi. Słuchajcie, no Filipiak, żebyście mi więcej tutaj takich hec nie robili w sądzie, bo posprzątane jest, no. A on na to, o, panie generale, przepraszam bardzo, ten problem się nie powtórzy, no a problem sobie już leży. Prawda, w kostnicy.